Na moment wrócę, bo cały czas Wiesław mówi, że jest przerażony. Ja też jestem przerażony. W serwisie chyba o siódmej, a może o siódmej dwadzieścia była ta informacja o tych regionalnych izbach obrachunkowych. Czyli krótko mówiąc, a akurat miałem w poniedziałek okazję rozmawiania z kilkunastoma spośród najlepszych polskich prezydentów miast i oni są przerażeni, bo de facto za sekundę można skasować. Właściwie już to, już to jest, bo to już na etapie Senatu. Będzie podważona, a potem skasowana nasza, nasza, nasza samorządność w ogromnym stopniu.
Znaczy już Senat uchwalił, czy tylko prezydent podpisuje teraz i po
Tak, tak, no to no,
Pod
zawodach.
czyli automat.
dowolnym pretekstem.
Zostają sądy i, i oczywiście mówimy teraz, to może przechodzimy do drugiej fazy, jest jakaś inicjatywa, która będzie dzisiaj amorficzna, jutro może przejdzie w stronę aktywną, a pojutrze cholera wie, ale ten bilans tych ostatnich dwudziestu miesięcy jest przerażający. W porównaniu do września jest kompletnie według mnie nie na miejscu, ponieważ we wrześniu trzydziestego dziewiątego roku, abstrahując od tego, czy metafora militarna przystaje do takiej sytuacji jednak pokojowej, no ale niech będzie. Mieliśmy do czynienia z miażdżącą przewagą wroga, natomiast wojsko, natomiast no tak, w którymś momencie, natomiast wojsko polskie biło się na wszystkich frontach
A nawet dwóch wrogów.
No tu też się bije, Platforma się bije, Nowoczesna się bije, K O D się bije.
do końca. Nie, nie bijemy się, nie bijemy się. Pochodzi, pospacerowaliśmy sobie na bardzo przemiłych demonstracjach, uśmiechaliśmy się do ucha, do ucha, zachwycaliśmy się, jaka była pogodna, życzliwa, otwarta, wspaniała, rodzinna atmosfera. Szliśmy na obiad, rozchodziliśmy się do domów, każdy z góry wiedział, że żadna z tych demonstracji nic nie przyniesie poza poprawą sobie humoru na trzy godziny. Jeśli to jest społeczny opór w czterdziestomilionowym państwie, w momencie, kiedy demontuje się największe osiągnięcie tego narodu od trzystu lat, to ja bardzo dziękuję za takie społeczeństwo obywatelskie.
No,
Całej audycji wysłuchasz w aplikacji mobilnej Tok F M oraz w archiwum na stronie tok f m kropka p l ukośnik audycje.